Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. <laughs> Tutaj muszę przypomnieć sobie, co mówili moi rodzice. No, rodzice zawsze powtarzali, pamiętaj synu, abyś absolutnie nie ufał politykom, nie ufał im tym złotoustym wszystkim, którzy mówią, że teraz dla dobra ludu, dla dobra społeczeństwa uczynią wszystko i nie wiem, co tam jeszcze, prawda? No efekt był tego zawsze taki. Tu niestety rodzice mieli absolutnie zawsze rację. Chciałbym, żeby kiedyś się w tym akurat aspekcie mylili, ale niestety nie. Zawsze wychodzi na to, że kiedy ktoś występuje w obronie ludu, że lud potrzebuje, że lud tam bla, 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 różne czyni się, konsekwencje są tego takie, że coraz bardziej ukróca się, skraca się temu obywatelowi wręcz łańcuch na szyi, który już ma i tak założony, gdzie skraca się jego swobody obywatelskie, kiedy metodą lęku i strachu powoduje się, że on, obywatel z wielką wdzięcznością oddaje resztki swojej wolności, gdzie z wielką wdzięcznością za miskę strawy oddaje swoje zdrowie w ręce, no w sumie, jak się okazuje, potem wręcz oprawców pewnego rodzaju, dlatego że jest to wielkie przekłamanie, bo skoro powiedzmy sobie, co nagminnie powtarzam, chcąc zbudować swoją odporność w zdrowie, nie można się zamknąć w więzieniu, nie można zamknąć, zamknąć się w mieszkaniu, trzeba wyjść na słońce, trzeba wyjść na powietrze, trzeba wyjść do lasu, trzeba komunikować z ludźmi. Jest wielu, którzy bardzo w prosty sposób o tym mówią. Czy doktor Czerniak przy okazji mówił o tych maseczkach, które bezsensownie się nosi, które więcej bałaganu robią na twarzy niż, niż tak naprawdę pożytku z tego wszystkiego jest. No, pożytek mają ci, którzy produkują te maseczki. Ja wiem, że nie da się zwariować, mówią niektórzy, zachować ostrożność, tak, ale w konsekwencji, jeśli my likwidujemy w sobie możliwości zbudowania odporności, to jest coś nie po kolei. Więc powtórzę, główna myśl, która przyświeca temuż to rodzice moi powiedzieli wyraźnie, nie ufaj politykom, nie ufaj tym wszystkim złotoustym, absolutnie nie, dlatego że zawsze, kiedy oni wychodzą i mówią, że występują w twojej obronie, trzymaj się za portfel, trzymaj się za swoją wolność, trzymaj się swojego zdrowia, dopóki jeszcze odrobinę tegoż wszystkiego posiadasz. Życzę pięknego, cudownego dnia, baw się dobrze, a nie ufaj politykom, ale również nie ufaj absolutnie telewizji jakiejkolwiek prywatnej, państwowej. Wyraźnie powtarzali, nie ufaj politykom, nie ufaj temu wszystkiemu, co płynie z tych ekranów telewizyjnych.
Wrzuć swoją własną mądrość. Skomunikuj, to już ja do, dopowiadam, skomunikuj umysł z sercem, serce z umysłem, zajrzyj w głąb siebie, tam jest ta prawda właściwa, a nie ta, która jest położona na ołtarzach polityki, polityków, telewizji, telewizorów. Do miłego, baw się dobrze. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Idź na słońce, idź do natury, ratuj się absolutnie, nie daj się. Po prostu baw się dobrze. Do miłego. W tej grze jest szansa, że to my wygramy jednakoż.